Hej, cześć, siemanko ziomeczki. Dzisiaj przedstawię Wam trzy ataki na polskich drogach. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba. Zapraszam do oglądania. Numer trzy. Teraz nie do końca wiem, jak to skomentować, więc powiem Wam, że to był taki Mortal Kombat na polskiej drodze. Numer dwa. Mężczyzna przejeżdża po trzech facetach przechodzących po przejściu dla pieszych. Numer jeden. Tutaj jakiś dziadek rozwala szyby w samochodzie. Sami zobaczcie.
Aren't you in enough trouble?
No.
You're gonna be.
Why?
You're gonna be in a fucking hospital if you don't get out of here.
No, you can't bring a weapon out on me.
<laughs> Yes, I can, because I have one.
Okay.
Okay, now get the fuck out of here. Get out of here! Get!
What's your name?
Dennis Tissington. Get the fuck out of here.
Dennis Tissington.
Yes. Get out of here! I'll keep going.
You're going to jail, bud.
No, I'm not. I'm too fucking old for that now.
Yeah, you are.
Get out of here!
B P X five zero five eight zero five zero.
To już na tyle w tym materiale. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba. Na razie i cześć.